Blisko Lukasa Dhonta to belgijski kandydat do Oscara i zarazem jeden z czterech rywali IO Jerzego Skolimowskiego i to jest niestety jeden z trzech filmów z tej kategorii międzynarodowej, który w ogóle mamy szansę zobaczyć w polskich kinach, bo na Zachodzie bez zmian też przez jakiś czas było puszczane w kinach, a Argentyna 1985 jest dostępna tylko na Amazonie, a o cichej dziewczynie jest cicho. Blisko to w ogóle ciekawy przypadek, ponieważ pamiętam jak dziś tą wielką ekstazę przy okazji premiery tego filmu w Cannes. Zresztą tamten film zdobył drugą najważniejszą nagrodę Grand Prix. Pamiętam te recenzje krytyków, którzy po prostu byli zachwyceni tym filmem. No naprawdę czuło się, że to jest no, zaraz po W Trójkącie ten drugi najważniejszy film roku. A później jakby powoli te emocje przycichały. I można zauważyć ciekawą tendencję, że oczywiście ten film jest zauważany i jest zazwyczaj nominowany do tych najważniejszych nagród, jak na przykład BAFTA, czy Europejskie Nagrody Filmowe, czy no nawet powiedzmy, że Globy też jeszcze jakoś tam się liczą, czy oczywiście Oscary, ale jakoś nigdy ten film nie zdobywa tych statuetek. I chyba właśnie dlatego bukmacherzy dają blisko najmniejsze szanse na to, że zdobędzie statuetkę za najlepszy film międzynarodowy.
Leo i Remi mają po 13 lat i są najlepszymi przyjaciółmi, spędzają ze sobą każdą wolną chwilę wakacji, aż przychodzi rok szkolny, idą do liceum, a więc do nowej szkoły i ich przyjaźń zostaje wystawiona na poważną próbę. My ten film obejrzeliśmy w momencie, kiedy był na niego jeszcze duży hype, czyli wczesną jesienią podczas konfrontacji filmowych organizowanych przez Gutka. No i cóż, po tych wszystkich zapowiedziach trochę spodziewaliśmy się arcydzieła i zachwytu. Nie było to jednak takie oczywiste. Ja miałem pewne obawy, ponieważ wcześniejszy film Dhonta, jego debiutancka Girl, również zbierała bardzo pozytywne recenzje jako taki świeży powiew europejskiego kina. No i w sumie nam ten film też się podobał, dopóki nie nadeszło zakończenie. Bardzo dramatyczne i przesadzone w stosunku do tego bardzo czułego i kameralnego filmu. I trochę podobna sytuacja ma miejsce z Blisko. To znaczy, wydaje mi się, że Dhont trochę się jednak uczy na błędach, ale Jednak również tutaj zdecydował się na bardzo dramatyczne rozwiązanie fabularne, które chyba pojawia się zbyt wcześnie, nie dając wystarczającej ilości czasu na pokazanie dynamiki w relacji pomiędzy tymi dwoma głównymi bohaterami, dwoma chłopcami.
Cóż, na pewno można powiedzieć, że Lukas Dhont chciał się uczyć na błędach, ponieważ to prawda, Girl spotkało się z bardzo entuzjastycznym przyjęciem. Zresztą też przywitaliśmy ten film bardzo entuzjastycznie do momentu ostatniej sceny, ale też nie jest tak, że ten film nie spotkał się z krytyką i ta krytyka między innymi dotyczyła właśnie jednak szukania trochę takiej sensacyjności w tej opowieści. No i tym razem Lukas Dhont zdecydował się skupić na swoim doświadczeniu jako mężczyzny, który kiedyś był dorastającym chłopcem i jak bardzo ten okres dojrzewania go zmienił. I on w wywiadach mówi o tym, że kiedyś był przekonany, że to jest jego osobiste doświadczenie jako osoby queerowej, ponieważ jest gejem, że zaczął w czasie dorastania odsuwać się od innych chłopców, że zaczął dystansować się od tych grup i był przekonany, że to jest jego takie indywidualne doświadczenie jako osoby queerowej, do momentu, póki nie natrafił na pracę psycholożki Niobe Way, która zdecydowała się zbadać to, jak wyglądają więzy między chłopcami w okresie dorastania. I ta badaczka odkryła, że wraz z wiekiem chłopcy zatracają umiejętność rozmawiania o swoich uczuciach i swoich bliskich relacjach z innymi chłopcami. Że na początku, kiedy chłopcy są jeszcze młodzi, mają poniżej 13 lat, bardzo łatwo im przychodziło w tym wywiadzie przeprowadzonym przez Niobe Way, żeby opowiadać o swoich uczuciach względem swoich przyjaciół, że oni są dla nich ważni, wręcz najważniejsi, że ich bardzo kochają, że uwielbiają z nimi spędzać czas, że są im bliscy, że zwierzają im się z największych tajemnic. A kiedy Niobe Way zaczęła przeprowadzać wywiady w kolejnych latach ze starszymi chłopcami, no to okazywało się, że ten język zaczął zanikać. I nagle okazywało się, że w wieku 18 lat ci chłopcy już nie mieli tych bliskich relacji z innymi mężczyznami, byli przekonani, że taka jest kolej rzeczy, że oni powinni teraz być takimi samotnymi wilkami i w pełni odpowiedzialni za swoje życie, bez żadnego emocjonalnego wsparcia ze strony swoich przyjaciół. No i kiedy Lukas Dhont odkrył to badanie, no to go olśniło, zrozumiał, że to, czego on doświadczył, jest po prostu doświadczeniem wchodzenia w dorosłość każdego chłopca i postanowił o tym nakręcić film. I faktycznie ten początek Blisko, no to dosłownie ogląda się Jakby to była jakaś przypowieść biblijna, jakaś alegoria. Ten świat to jest Eden, w którym żyją ci chłopcy. Oni są jeszcze niewinni, nieskalani, żyją w tym raju i mogą jeszcze być bez tego grzechu pierworodnego, mogą być razem ze sobą blisko, mogą być przyjaciółmi w każdym tego słowa znaczeniu, być ze sobą blisko i fizycznie, i psychicznie. A później pojawia się szkoła i to jest jeden z takich najbardziej świadomych reżyserskich zabiegów w tym filmie. Od razu mi się rzucił w oczy, kiedy to w momencie, kiedy pojawiają się nasi bohaterowie w pierwszy dzień szkoły, nagle pierwszy raz w tym filmie kamera zaczyna dystansować się od naszych bohaterów. Mamy taki powolny odjazd na taki szeroki plan. I to jest dokładnie ten moment, który nam mówi, to nie jest opowieść o chłopcach, którzy są ze sobą blisko, to jest opowieść oczywiście o tym, jak zaczyna budować się ten dystans.
Właściwie Dhont to ujęcie pozoruje od początku, jakby oni nadal byli ze sobą blisko, ponieważ zaczyna od bliskiego planu. No, ale właśnie ten odjazd pokazuje nam, że skończyło się bycie we dwóch i teraz będą w tłumie, a tłum dokonuje różnorodnych zabiegów na jednostce, nakłada różnorodne presje. No i w taki lub inny sposób ulegasz tej presji. Ten piękny rajski początek, to zwróciłem uwagę przy kolejnym seansie, trwa zaledwie 10 minut w tym filmie.
Tak.
To są rzeczywiście piękne sceny i takie sceny, które być może najbardziej zostają w głowie po seansie tego filmu, ale to jest właśnie zaledwie 10 minut z filmu, który trwa godzinę 45. W pewnym sensie przez te pierwsze 10 minut i trochę jeszcze dalej, tylko że to się z każdą chwilą zaczyna osłabiać, są po prostu jeszcze dziećmi, które nie rozumieją albo nie chcą rozumieć póki co płciowości, erotyczności, tego, że właśnie chłopcom nie wypada być ze sobą blisko, oni przecież śpią w jednym łóżku, dodają sobie otuchy w taki przepiękny sposób.
Aż mi się przypominają moje nocowania, jak ja byłam w ich wieku.
Ale ty byłaś właśnie koleżankami, a koleżankom wolno tak później również.
Z koleżankami.
Jednak. A chłopcom już nie za bardzo wolno robić takie rzeczy. Myślę, że w tym filmie decydująca jest właśnie ta presja społeczna i to, w jaki sposób bohaterowie jej ulegają, no bo bardzo szybko Ta ich bliskość wystawiona na widok publiczny zostaje oceniona. No i wiadomo, nie zostaje zbyt dobrze oceniona w tym dużym środowisku dzieciaków, które powoli dorastają. No skoro oni są ze sobą blisko, a my wchodzimy w okres dojrzewania, a więc wszystko, co blisko, kojarzy nam się też erotycznie, jakby nie patrzeć, no to skoro oni przytulają się w jakiś sposób podczas lekcji, jakoś tak są ramię w ramię, no to na pewno są parą. Tutaj zaczyna się różnicowanie naszych bohaterów. Remi nie wiem, czy się nie przejmuje, ale stara się mieć gdzieś to, co mówią inni uczniowie. Za to Leo źle się z tym czuje, bo chciałby przynależeć też do grupy chłopców. To zresztą wyraźnie widać w tym filmie, że on, nawet jeśli chciałby jakoś ocalić przyjaźń z Remim, to jednocześnie chce być w tej chłopięcej grupie, ale to już nie tej chłopięcej grupie, która właśnie może być ze sobą czuła i bliska, ale takich chłopięcych, różnorodnych zabaw, przepychanek, jakichś drobnych bijatyk, jakichś takich wulgarnych rozmówek. Leo jednak jakoś chce być częścią tego.
To jest ciekawe, że mówisz o tym, że klasa nie najlepiej odebrała ich bliską relację i wydaje mi się, że to jest nawet trochę taka łatwa pułapka, w którą można wpaść oglądając ten film, ale jakby tak przyjrzeć się obiektywnie reakcjom klasy, no to one są dość neutralne. No i na przykład rozmawiają z nimi koleżanki z klasy i widać, że przede wszystkim przez nie przemawia ciekawość. Chcą się dowiedzieć, kim są dla siebie Leo i Remi. Po prostu. Ale już sama ta myśl, że ktoś może o nich pomyśleć, że są parą, a nie parą przyjaciół, no to dla Leo jest obelgą, jest nie do zniesienia. Zresztą tak samo jest z tymi docinkami, które Leo słyszy od innych chłopców. Są złośliwe, ale no kto w swoim życiu w okresie gimnazjum czy liceum nie słyszał złośliwych doczepek? Naprawdę można było sobie wyobrazić znacznie brutalniejsze reakcje, takie prawdziwe wykluczenie. A tutaj mamy do czynienia po prostu ze zwykłą ciekawością i zwykłym domniemaniem, że skoro chłopcy są tak blisko, to być może są parą. Ale reżyser pokazuje, że nawet takie drobne docinki, niewinne pytania są już zbyt przytłaczające dla takiego dorastającego chłopca. Przynajmniej części, no bo jak mówisz, Remi tak bardzo się tym wszystkim nie przejmuje, ale Leo owszem. No i w ten sposób reżyser pokazuje, że tak naprawdę ta separacja chłopców od siebie zaczyna się właśnie od tego, od oskarżenia, że mogą być gejami. No dosłownie nie ma większej obelgi dla chłopca i mężczyzny niż oskarżenie o to, że jest gejem.
Jeśli dobrze pamiętam, są też docinki typu jesteście pedałami, więc no to już nie jest takie lekkie. Jak pojawiają się tego rodzaju słowa już bardziej obelżywe, to one zawsze wpływają jakoś negatywnie na relacje.
Słuchaj, taką obelgę to mogłaś dostać za wszystko. Za to, że masz dłuższe włosy, że masz bardziej obcisłe spodnie, czy bardziej kolorowe buty, cokolwiek.
Tak, ale ta dotyczyła konkretnie przyjaźni.
Poza tym, kiedy pojawia się taki moment, kiedy ktoś jednak insynuuje, że może jesteście parą, to w pewnym sensie owoc drzewa poznania zostaje zerwany i trzeba ponownie być może określić, jaki jest charakter tej relacji, bo przecież nie jest tak, że w blisko nie możemy zupełnie zakładać tego, że któryś z chłopców jest jednak zakochany w tym drugim, że to nie tylko jest relacja przyjacielska. A więc trochę jest tak, że nadal dokładnie w takim samym stanie, bez nie wiem, jakiejś bardzo poważnej rozmowy między chłopcami, no to dalej się w takim stanie tej relacji ciągnąć nie da. No i to jest też ten smutek dojrzewania. Choć prawdą jest, że chłopcy ze sobą tego w żaden sposób nie przegadali, że właśnie stało się to wręcz tematem tabu. Kiedy Remi w pewnym sensie próbował dowiedzieć się, co się dzieje, dlaczego Leo się od niego oddala, to Leo udawał, że wszystko jest w porządku, że na przykład nie poczekał na niego, jak zawsze jeździli razem na rowerach do szkoły, to teraz zjadł wcześniej śniadanie, jakoś tak wyszło i tego rodzaju wymówki stosował, decydując się na oddalanie od swojego przyjaciela.
No zauważ, że zaczynają się komunikować poprzez bójki. I jest tego coraz więcej w ich życiu. Najpierw Leo walczy z Remim, żeby zszedł z jego łóżka, później też im puszczają nerwy i się biją w szkole. Także coraz więcej jest właśnie tej agresji, tych siłowych rozwiązań zamiast tej rozmowy. No i to jest kolejna, myślę, że taka szczera obserwacja ze strony reżysera, jak zaczynają się zmieniać te relacje między chłopcami w ogóle. I dlatego do pewnego momentu jest to film, który naprawdę może łamać serce. Myślę, że nie jeden mężczyzna oglądający ten film może odświeżyć stare rany, jakoś przypomnieć sobie, jak to wyglądało w jego przypadku. Naprawdę jest to bardzo poruszający film o utracie tej niewinności, o dystansowaniu się od bliskich relacji. I trzeba też docenić niesamowity casting do tego filmu, ponieważ dwóch młodych aktorów, którzy wcielają się w postać Leo i Remiego, są niesamowici. Naprawdę świetnie się na nich patrzy. Między sobą mają niesamowitą chemię, a obsada Remiego to jest prawdziwe złoto. Ten chłopiec, jak tylko wykrzywia w smutku czy płaczu twarz, to myślę, że w każdym z nas, nieważne ile ma lat, nagle budzi się rodzic, który po prostu chce przytulić to dziecko, to jest moje dziecko, proszę przestań płakać, ja chcę dla ciebie jak najlepiej.
To jest taka anielska twarz, na jego twarzy od razu widać bardzo głęboką wrażliwość, taką kruchość, więc każdy najmniejszy grymas smutku no rzeczywiście jest rozdzierający. Niesamowicie to gra, bo czasem właśnie płacz bywa na ekranie irytujący.
Mhm.
Jakby denerwujemy się, czemu beczysz człowieku. A tutaj właśnie postać Remiego No czujemy ten jego smutek, ten jego żal, to, że reaguje płaczem na strach przed utratą swojego najlepszego przyjaciela.
Tak, no też w pewnym momencie to są łzy bezsilności. Naprawdę za każdym razem, kiedy ten chłopiec płacze, jakoś się wzrusza, smuci, łamało mi się serce. I to jest właśnie ten moment, kiedy reżyser nie zrozumiał, jakie ma złoto na ekranie, ponieważ scenariusz swoją drogą, ale może czasem warto go modyfikować w momencie, kiedy ta relacja chłopców, no, tworzy ten film.
Ale to musiałby przepisać połowę scenariusza jednak. Wydaje mi się, że to by nie było możliwe. Bardziej możliwe było jednak na przykład zmiana zakończenia w Girl. A tutaj wydaje mi się, że ten pomysł na woltę gdzieś właśnie w połowie filmu, no od początku był wpisany w ten film, że jednak to nie był film tylko o rozpadającej się przyjaźni, ale o czymś więcej. No ogólnie on ma traktować o wchodzeniu w dorosłość, o utracie niewinności, tylko o różnych aspektach tego. Ja bym chciał, i tu się zgadzamy, dłużej oglądać rozpad tej relacji, tego co się dzieje pomiędzy chłopcami, jak bardzo bulgocą w nich te emocje, ponieważ w pewnym momencie, kiedy jeszcze tak naprawdę nie doszło do daleko idącej eskalacji między nimi, nagle wszystko się ucina.
Tak, ja nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego reżyser w połowie filmu pozbawił się swojego najsilniejszego atrybutu, ponieważ nie ma wątpliwości, że ta relacja między chłopcami tworzy ten film, ta chemia między nimi, ta postać Remiego, naprawdę z tego mógłby powstać w pełni kompletny, poruszający film o rozpadzie przyjaźni. Niestety Lukas Dhont najwyraźniej nadal nie pozbył się tego głębokiego przekonania, że nie ma filmu bez jakiejś gwałtownej, brutalnej sceny, bez jakiejś sensacji. Oczywiście jestem w stanie mu jakoś to wybaczyć, bo to jest jeszcze bardzo młody reżyser. Nakręcił 2 filmy, a ma dopiero 31 lat, więc jeszcze ma czas zrozumieć, że nie potrzeba jakiejś brutalnej dramatyzacji, żeby film był na długo do zapamiętania.
Wiesz, z drugiej strony jest trochę tak, że my narzekamy na to, ale jest bardzo wielu widzów, którzy, no nie wiem, dali się złapać, to może złe słowo, których przekonało to, co zrobił Lukas Dhont i bardzo wielu widzów mówi, że płakało rzewnymi łzami na tym filmie i że dla nich to było straszne przeżycie w gruncie rzeczy, że świetny film, ale przechodzenie tego, co przechodzili bohaterowie razem z nimi, było naprawdę trudnym doznaniem.
U nas było jednak trochę inaczej, właśnie po tym zwrocie akcji emocje nieco opadły i film stracił na sile, na tempie, na emocjach, choć nie jest tak, że dalej w tej drugiej części nie ma dobrych elementów. Coś, co mi się bardzo podobało w tej drugiej części, to fakt, że Leo, co prawda w szkole zgrywa takiego chojraka razem z innymi chłopakami, ale w domu odnajduje bliskość ze swoim bratem. I to właśnie trochę taką podobną bliskość, jak miał z Remim, co też pokazuje, że no właśnie, z bratem to jakoś tam można, bo to jest rodzina i ta relacja no, często wcale nie jest łatwa, ale może jest łatwiejsza do tego, żeby tę czułość wypracować. W ogóle teza chyba Lukasa Dhonta, i moim zdaniem jest to teza właściwa, jest taka, że mężczyzna również potrzebuje czułych relacji i powinien się ich uczyć nie tylko z ewentualną przyszłą partnerką, partnerem, ale też po prostu z tą samą płcią, ponieważ o pewnych sprawach teoretycznie łatwiej rozmawia się właśnie z przedstawicielami tej samej płci. A gdzieś ten proces dojrzewania i socjalizacji mówi nam: nie wolno. Chłopcy, nie możecie tego robić. Nie możecie być wrażliwi, nie możecie się przyjaźnić w czuły sposób z innymi mężczyznami. No właśnie, jak się przyjaźnicie z samymi dziewczynkami i z nimi macie wrażliwe relacje, to też niedobrze.
Mhm.
A więc po prostu jakby nie patrzeć, dupa z tyłu jest dla chłopca, jeżeli chodzi o okazywanie przez niego wrażliwości. Wspominałaś, że większość mężczyzn podczas tego seansu pewnie wspomni swoje dzieciństwo i o tym, jak im się rozpadały te więzi. To trochę się czuję wywołany do tablicy jako mężczyzna i jakoś tam ten film jest skierowany do mnie, jako do dorosłego mężczyzny. To ja pamiętam, że miałem jednak swoich kolegów, z którymi, nie wiem, ta bliskość się mimo wszystko nie rozpadła, a trochę jak Remi, nie za bardzo interesowało mnie bycie w tej takiej kumplowskiej grupie, gdzie no właśnie trzeba było się wykazać, że jesteś szybszy, lepszy, doskonalszy. Więc może nie jest tak, że przeszedłem tą drogę, którą pewnie najczęściej się przechodzi, która jest drogą Leo, ale rozumiem ten ból. Ten ból, że nie zawsze można być wrażliwym, będąc chłopcem. I chętnie obejrzałbym o tym jednak cały film, a nie tylko jego połowę. Także tak sobie myślę, że gdyby Dhontowi naprawdę udało się zrobić dwie takie same połowy o tym samym, to pewnie mówilibyśmy o zachwytach, o arcydzielności, czułości i bliskości. Ten tytuł trafny jest bardzo pod tym względem. Często chce się przywoływać to słowo blisko w perspektywie tego filmu. No a tak to jest to jednak Bardzo dobry film do pewnego momentu, a później złamany. Po raz drugi w przypadku Dhonta, choć mniej złamany niż jeżeli chodzi o Girl.
Ale domyślamy się, że wy możecie mieć zupełnie inne odczucia a propos tego filmu. Chętnie przeczytamy wasze komentarze, a my przypominamy, że mamy Patronite'a. Dziękujemy naszym najhojniejszym patronom Jankowi, Bartkowi, Bartoszowi, Marcie i Hannie. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!